To jest Star. Każdy z Was, kto kiedykolwiek jeździł Starem, wie, że to jest polska motoryzacja. Ją się albo kocha, albo nienawidzi. My ją kochamy, dlatego mamy Stary, dlatego mamy ciężarówki, dlatego jeździmy ciężkim sprzętem.
Ja zawsze mówię, że w każdym domu, w polskim domu powinien być Ursus i powinien być Star.
Pokazujemy też drogę tego, że jak już znudzony jesteś offroadem, takim zwykłym, małym i przestaje się to kręcić, to zawsze możesz się przesiąść na ciężarówkę i wtedy jest grubo. Ja jestem staromaniakiem. Lubię tylko stary. Nic więcej nie lubię.
Okej.
I Tomka też nie lubię, bo on lubi Tatry.
A jakie stary? Przedstawiam Wam Tomka. Siema Tomek.
Siema, cześć, witam Cię.
I razem z nim jest Szymon.
Siema.
Star Rally Poland. Na dzień dobry. Powiedzcie, co to jest za impreza.
Impreza jest skierowana dla fanów ciężkiego sprzętu, dla pojazdów ciężarowych powyżej 3,5 tony z napędem po prostu, takich, które robią w terenie. Jest to impreza nie tylko dla naszej własnej satysfakcji ludzi, którzy to lubią, kochają, których to kręci, ale i też dla widza, dla ludzi, którzy są spragnieni właśnie takich ciężarówek, którzy to chcieliby zobaczyć, oglądać na żywo.
Gdzie my się w ogóle znajdujemy? Powiedzcie. To jest bardzo ciekawe miejsce.
Znajdujemy się na Dolnym Śląsku. To jest kamieniołom.
No.
Znajdujemy się na Dolnym Śląsku, w kamieniołomie.
Tak, okej. Ja Wam pokazuję tutaj. No.
Miejscowość Boguszów-Gorce. To tutaj właśnie się odbędzie ta impreza. Tutaj będziemy walczyć, tutaj będziemy wszystko przygotowywać i tutaj mam nadzieję, że będzie grubo, że każdy dla siebie coś znajdzie. No przede wszystkim fan motoryzacji, bo to jest impreza dla fanów motoryzacji.
Ciężkiej.
Ciężkiej, tak, przede wszystkim ciężkiej.
Ciężkiej motoryzacji.
Coś, czego u nas nie ma, bo na przykład w Czechach są takie imprezy, a u nas tego nie ma i myślę, że wiele osób chciałoby to zobaczyć, jak te nasze poczciwe staruszki jelcze, bo dodam też, że to nie jest tylko impreza dla naszych staruszków i jelczy polskiego sprzętu, tylko dla wszystkich ciężarówek, po to też, żeby te ciężarówki porównać, sprawdzić, jak sobie radzi Star, jak sobie radzi Jelcz, jak sobie radzi MAN, czy jak sobie radzi legendarna Tatra. Ja sam osobiście chciałbym zobaczyć to zestawienie Tatry czeskiej z naszym polskim sprzętem, bo zawsze są tutaj kłótnie, co jest lepsze. Dla nas jest lepszy Star, dla Czecha jest lepsza Tatra. Ja też jestem wielkim miłośnikiem Tatry. Stara lubię, szanuję, bo jest nasz polski, ale jakbym miał wybrać, Szymon się pewnie tutaj obrazi i zaraz to zneguje, ale jakbym miał wybrać, to jednak jestem i zawsze byłem za Tatrą, bo dla mnie Tatra to jest sztos.
Tak, słuchajcie, teraz się odzywa Jurek, który siedzi tam. Nie wiem, czy film już jest na kanale z Jurkiem, czy nie, ale to zobaczcie koniecznie ten film, jak się pojawi. Jurek jest trzecim organizatorem. Jurek już podjechał, bo Jurek... No proszę Jurek, przedstawiam Jurka.
Ja bym tak, Tomek, trochę o tej Tatrze chciał więcej posłuchać, może byś coś jeszcze powiedział?
Jurek nie ma problemu.
No właśnie.
Jurek, a ja ci powiem tak, ty nie musisz słuchać o Tatrze, ty wystarczy, że zobaczysz, co Tatra potrafi w terenie. Tatra to od zawsze była moja wielka miłość, ale tak naprawdę sam robię Stara w teren i przygotowuję, bo sam bym chciał pokonkurować z tą Tatrą. No jednak Star to Star, jednak to zawsze człowiek się wychował przy tych Starach i zawsze mu ten Star tutaj w sercu został i jednak zdecydowałem się na Stara.
No to
Bał się naszego linczu, dlatego teraz mówi dobrze o starach. To jest zdrajca starów, on woli Tatry. Nie wierzcie mu.
Szymon, on nawet nie wiedział o tym, że byłby pierwszym, który był ciągnięty za starem za nogę.
To Tomek, to powiedz, z czym ty jeździsz i czym przyjedziesz na, jako organizator oczywiście, ale czym przyjedziesz na rajd. Dobra.
Jako organizator to podejrzewam, że my tu za bardzo czasu nie będziemy mieli jeździć.
No ale czym jeździsz hobbystycznie?
Bardziej się pobawić. Ja przygotowuję teraz Stara. Ja od zawsze byłem wychowany, 266.
Jakiego stara? Mhm.
Ja od dziecka byłem wychowany przy Starach, zawsze byłem przy Starach. Moje życie się kręciło zawsze wokół Starów i zawsze te Stary są koło mnie. Ja zawsze mówię, że w każdym domu, polskim domu powinien być Ursus i powinien być Star.
Siema, siema ekipo.
Szymon, powiedz, a ty czym przyjedziesz? Jako organizator oczywiście będziesz tutaj miał pełne ręce roboty, ale czym ty jeździsz?
Ja jestem staromaniakiem i lubię tylko stary. Nic więcej nie lubię.
Okej.
I Tomka też nie lubię, bo on lubi Tatry.
A jakie stary?
<laughs>
Okej.
Ja mam też stara 266. Już parę lat się bawię w to staromaniactwo, więc doszedłem do jakiegoś tam etapu w tym starze, że to będzie jeździć, znaczy jeździ i działa, daje przede wszystkim ogromną satysfakcję z jazdy, z zabawy, bo offroad ciężarówkowy to jest zupełnie inna zabawa niż zabawa małym samochodem terenowym. Więc do tego Was też namawiamy i zapraszamy Was na nasz rajd, bo tutaj będzie zupełnie inny świat, zupełnie inne emocje, zupełnie inne rzeczy. Tutaj jesteśmy na terenie kamieniołomu w Boguszów-Gorce, to się ta miejscowość tak nazywa. Tutaj jest ekipa, która organizuje imprezy takie dla małych samochodów, takich zwykłych. Nazywa się 4x4, Kamyki 4x4 ten rajd i oni nam bardzo pomagają, w zasadzie są współorganizatorami i różnice są ogromne. Chłopaki bawią się w offroad bardzo długi czas i tak naprawdę jak widzą, co nasze wielkie samochody tu robią, to są bardzo, bardzo zdziwieni, mają bardzo, bardzo fajne miny, są zadowoleni, bo to jest zupełnie inna zabawa.
A co jeszcze jest fajne i z tym związane, to cały czas ludzie się do nas odzywają i mówią, że budują projekty jakieś, że powstają nowe projekty właśnie na ten rajd i to właśnie nas cieszy, że jakieś ciekawe samochody Zostaną zbudowane.
Pokazujemy też drogę tego, że jak już znudzony jesteś offroadem, takim zwykłym, małym, masz silnik za słaby, masz już opony najlepszą i też jest, już nie daje rady i zawsze jest jakiś problem i przestaje się to kręcić, to zawsze możesz się przesiąść na ciężarówkę i wtedy jest grubo. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o jazdę w terenie ciężarówką, to jest bardzo duży problem, dlatego że jak masz ciężarówkę i jedziesz w teren i się zakopiesz, to mało sprzętu jest taki, który cię uratuje. Więc większość właścicieli samochodów ciężarowych, terenowych nie jeździ w terenie, bo z po prostu praktycznego punktu widzenia nie będzie miał ich kto wyciągnąć. Nasza impreza jest zrobiona po to, żeby wszyscy mogli się bawić na maksa swoimi samochodami, żeby w momencie, kiedy coś się wydarzy, jakiś problem zakopania, to będą inni koledzy, którzy wyciągną, więc będzie można skorzystać z tych możliwości tych samochodów i pobawić się na maksa.
Dla uczestnika jakby to wyglądało, czyli przyjeżdżam, oczywiście wcześniej muszę się zapisać, ale przyjeżdżam, jak ta impreza będzie wyglądać, a jak będzie wyglądać dla osoby, która po prostu chce popatrzeć. Bo no, zakładam, że mogę wsiąść sobie samochód samemu, z kumplami, z rodziną, nie wiem, tak rozumiem, że też będzie taka integracja jakaś tutaj na miejscu i będzie można sobie pooglądać te samochody w akcji.
Ta impreza jest przede wszystkim dla posiadaczy ciężkiego sprzętu, żeby się mogli nimi na maksa pobawić. A widzowie przyjadą, bo to jest mega widowiskowe i to jest mega fajne. To jest...
Ilu się spodziewacie, Szymon, samochodów? Ciężkich?
Na pewno wprowadzimy limit, bo wiemy, że ich będzie za dużo.
No. Okej, ale to będzie co?
Więc my liczymy w tej chwili na 50 samochodów, taki ustalimy limit, ale myślę, że tych zgłoszeń będzie więcej, więc jeżeli ruszą zgłoszenia, to będzie trzeba się bardzo spieszyć, bo chętnych jest bardzo dużo.
10, 50? Wow.
Ludzie budują samochody pod nasz rajd, bo to jest pierwsza taka impreza, takiej imprezy wcześniej nie było.
I chcą w niej uczestniczyć.
Mhm. Bo są, powiedzmy, jest legenda stara, tak? Są imprezy też, gdzie można jechać ciężkim sprzętem, ale to w takim klimacie wojskowym.
Tak, w wojskowym to jest taki suplement, jeżeli chodzi o takie zloty militarne. Tam jest suplement zabawy tym sprzętem ciężkim, tylko tam są najczęściej po prostu jakieś przejazdy poligonami, a tutaj będzie stricte terenowo, będą próby terenowe, będą przeszkody, które będą wymagały technicznej jazdy, pewnych umiejętności. Zdajemy sobie też sprawę z tego, że nie wszyscy te umiejętności posiadają, więc będzie ekipa chłopaków bardzo doświadczonych, którzy będą służyli radą, będą siadali na prawym fotelu pilota i będą mówili, jak coś zrobić, żebyście wy jako uczestnicy mogli wykorzystać pełne możliwości swoich samochodów. Teren, na którym będzie rajd, jest bardzo przyjazny jeździe ciężarówką, gdyż jest bardzo mega przyczepny i każdy samochód, nawet o małej mocy, posiadający napędy, będzie tutaj bardzo dzielnie walczył. Generalnie, jeżeli chodzi o przyjazd tutaj, zapraszamy wszystkich widzów. Wstęp na imprezę będzie bezpłatny, tylko od razu ostrzegam, że będziemy bardzo mocno pilnować, gdyż ciężki sprzęt jest bardzo, bardzo niebezpieczny w jeździe i nieprzewidywalny, więc będą strefy kibica wydzielone i też będziemy starali się ograniczyć liczbę kibiców, gdy będzie ich dużo, więc musicie po prostu być szybsi. Takie imprezy bardzo dużo kosztują. Te samochody też ogromne ilości paliwa palą, bo to są ciężarówki i tak dalej. Więc chcemy maksymalnie odciążyć naszych uczestników i także widzów z ponoszenia kosztów tej imprezy, czyli na pewno nie będzie biletów wstępu, a wpisowo ograniczymy maksymalnie, bo chcemy sfinansować to z loterii. Ważna informacja. Jak będziecie kupować nasze losy i będziecie za drobne 39 zł mogli kupić los na Stara i go wygrać, to nas bardzo wspomożecie, bo wtedy my zrobimy tą imprezę jeszcze lepszą i może wydzielimy więcej miejsca dla kibiców, żebyście mieli więcej miejsca i więcej mogło was to zobaczyć. Chodzi nam o to, żeby też dotrzeć do jak największej liczby widzów, tak? Mimo tego, że mówię o ograniczeniach, o tym, że będzie ciasno i tak dalej, chodzi o to, żebyście zobaczyli, jakie to jest fajne. My staramy się też wyznaczyć jakiś trend w Polsce dla ludzi, którzy szukają nowych emocji, żeby zobaczyć coś fajnego, czegoś, czego w Polsce jeszcze nie było. Dlatego nie chcemy robić biletów wstępu, nie chcemy, chcemy, żeby to było bardziej dobrowolne. Kto ma ochotę kupić ten los i po prostu mieć taki nieoficjalny bilet wstępu, to będzie super. To nas to wspomoże, zrobimy lepszą imprezę. Jeżeli tego nie będzie miał ochoty zrobić, będzie chciał przyjść za darmo, to też taką będzie miał możliwość i tyle. Star 244, tu jest super system hi-fi, nie działa niestety, ale spróbujemy go naprawić. Tutaj jest zegar od ciśnienia, który też nie działa, ale tu będzie doładowanie turbiny, której nie ma.
O, jest Radio Safari, no.
Tutaj jest obrotomierz, który nie działa i nie będzie działał. <laughs> To jest Star. Każdy z was, kto kiedykolwiek jeździł Starem, wie, że to jest polska motoryzacja. Ją się albo kocha, albo nienawidzi. My ją kochamy, dlatego mamy Stary, dlatego mamy ciężarówki, dlatego jeździmy ciężkim sprzętem.
A czym ty jeździsz?
Starym 266. Nie tylko, miałem więcej, miałem wszystkie stare terenowe miałem kiedyś, ale już
Okej. A gdzie ci się w ogóle, jak się zaczęła twoja historia z starami?
zawsze marzyłem, żeby pojeździć sobie po poligonie Starem 266. To było moje największe marzenie życia. Jak już zacząłem pracować i zarabiać pieniądze, to... O, wjeżdżamy do góry. To o tym marzeniu mi się przypomniało i kupiłem sobie pierwszego Stara 266 z zabudową taką warsztatową, taki kamper jak jest mam na przykład u Jurka. Nie wiem, czy będziesz to pokazywał.
No to później, no.
Tak jest. I pojechałem nim na poligonie. Okazało się, że moje marzenia o jeździe na poligonie nie są takie oczywiste, gdyż Star, który jest ciężki i bardzo słaby silnikowo, nie daje rady. Więc zaczęła się moja przygoda z tuningowaniem i zabawą starami. I tak się to zaczęło. A potem było coraz więcej tych starów, aż w którymś momencie złapałem się za głowę i powiedziałem, że już wystarczy, bo już nic innego nie robię, tylko te stary.
Okej.
Teraz ograniczyłem się tylko do Stara 266, który według mnie jest najlepszym polskim samochodem terenowym, ciężarówką i naprawdę robi robotę.